Yo, siemanko, o Jezu. Poczekajcie chwilę. Ło, helikopter, dobra. Ale nisko był, Jezu. Witajcie w nowym odcinku z CS-a. Tym razem ja będę grał sobie sam z jakimiś tam graczami. I na wstępie powiem, że będę tylko grał tam 2-3 rundki, bo jak mam full ekran, to nie widzę, ile się nagrywa tutaj czasu i nie wiem, czy znowu mi przerwie tak jak w tamtym odcinku, bo pod ostatnim odcinkiem przerwało mi, nie skończyłem się pożegnać, bo po prostu przerwało. Ja już to wstawiłem i ten filmik będzie obrobiony, spróbuję go zrobić jakimś intrem. Jak mi się kurde uda, to usunę. Tutaj mam mój program do obrabiania zdjęć. Wypożyczyłem sobie wersję, żeby zobaczyć, jak to działa. Jakby coś, to sobie go kupię i będę go miał na zawsze. I będę sobie nim przerabiał różne filmiki, będę sobie stawiał na intra, takie te końcowe intra, wiecie, o co chodzi. Więc zaczynamy grę. Tylko czemu się... A, bo się tak długo tak ładuje. Dobra, ja sobie w tym czasie zamknę okno i drzwi od pokoju. Poczekajcie chwilę. Jestem, no kurde, o wreszcie, już się bałem. Błagam, żeby tylko głośno nie było. Będę musiał znowu to przyciszać. No co jest, halo, panie? Jest. Co tutaj się wyprawia? Co tutaj się wyprawia? Oj, oj, oj. Jaką bro... O, tą samą broń co ja mam. Co kurde? Patrz, ten jakiś... Jo, lololu. Co? Zamknęło mu drzwi. Po co? O, widzę nagrywanie! <coughs> Jest! Będę mógł skończyć. Nie wiem, jak to zrobię, ale zarąbiście, bardzo się cieszę. Poczekajmy, popatrzymy sobie tego jednego kolesia. Wszyscy szukają go. O, ten. Jak on tu... A, ten! Dobra. Ale to jest dobre, bo tego wszystkie zombie łatwo zostaną zrzucone przez niego. Nie wiem, jak on tu w ogóle wszedł. What the fuck? On jest chyba tylko jedyny, tak. Nie. Dwóch jeszcze jest. Ten. Jezus. Gdzie on w ogóle tak w ogóle siedzi? What the fuck? Co? One go nie widzą. Chyba. Aha, dobra, ja jednak go widzę. Co? Czemu one go nie widzą? Co? One go nie widzą? Jacob G6, G6, 9G. Ja muszę z tobą będę grał. Jaka to jest w ogóle mapa? Aha, dobra, dzięki za powiedzieliście. O, ktoś idzie.
Co za lol. O, jakaś misja. Co?
Human win.
Co za kurde nie... O kurde. Aha, koniec rundy, ja... A nie, jednak nie. Dobra. A nie, jednak nie widzę tego znaku, więc się nie pożegnam, przepraszam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
A, to jest ta mapa, dobra. Kurde.
The zombies will be back.
Już mnie pierdolę.
We have been enslaved by the zombies.
Dupę likwidnie. Nie, no co, ja pierdzielę. Ten Jacob został, ja go idę zabić. Ja nie pamiętam, gdzie on tam się chował. Dokładniej. On gdzieś... Gdzie on był? O! Nie, tutaj nie był. Pewnie będzie teraz to do niego prowadziło, tam gdzieś się skrył. Faktycznie, nie widać go. Co za... Nie, ja spadłem. Czemu go tu nie ma? Co za kurde... Przecież on znowu wygra. Ja. Do kanału chyba by się bali wejść, ale... Jolo, wchodzę. Za 13, ile już się nagrywa? 5 minut, no ja pierdzielę. Nawet jednej rundy chyba nie zagram, Boże. Nie wiem, jak z tym Counter-Strike'iem będzie. Na pewno jeszcze będę nagrywał Minecrafta. Fuck! No nie! Dobra. O, o, o. Oni są gdzieś w domu, oni są gdzieś w domu na stówę, na stówę, na stówę. Gdzieś muszą być w domu. O, jaki fajny jeep. Gdzieś muszą być w domu. Gdzie oni się pochowali?
The zombies will be back.
The zombies coming back. Nie!
Co? Tędy jest wyjście! Zwycięstwo ludzi. Mernacz. W ogóle w dupnym miejscu się odrobiłem. Jacob. O, teraz on jest zombie.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Może ja uciekam. Może ten będzie.
The zombies will be back.
Szybko, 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 szybko. Patrz, on tam znowu wchodzi. Dobra, siedzimy sobie i czekamy. Co debil, dobra. Patrzymy, ile jest tego, żeby się chociaż już pożegnać jakby coś. 7 minut, Boże. Trudno, ja się z wami nie będę żegnał, bo nie chcę żebrać łapki. Czyli oni nas naprawdę nie widzą? Ten ma golda, ma podwójne łupki. No co?
We have been enslaved by the zombies. The zombies will be back.
Jezu, jak oni szybko giną.
We have been enslaved by the zombies.
No i dupa, nie no zdążę. Co? Co ten ma za broń? Co? Czekajcie. Tak się ładuje. A, dobra. Myślałem, że on dwa razy z tej samej strony załadował.
We have been enslaved by the zombies.
Zadał. No ja to od razu walę. Tamten siedział cicho, a ja... Się nie będę żegnał przecież. Nagrał jeszcze jeden odcinek, bo no mam to gdzieś. I będę się cały czas tak żegnał.
Dobra, narka i zaraz się widzimy.